Uważasz, że Starachowice są rynkiem, w którym istnieje ta nieuczciwa konkurencja i jest ona nadszarpywana bardzo często?
Tak, jest, istnieje normalna konkurencja, mamy fajne relacje i też mimo wszystko im dobrze idzie, i mi dobrze idzie i nie mamy jakichś tam ze sobą problemów, ale są, co moim zdaniem troszeczkę im gorzej idzie i ich boli, że tak powiem, wszystko. Przyjmujesz na przykład pracownika po takim lokalu, ktoś chce, przypuśćmy przy mnie, o szefie, pokażę ci piątkę, chcę ci wystawić na goglach, żeby ci tutaj pomóc, a pracownik ma jedynkę ustawioną w goglach. Ja się pytam, ale czemu jedynkę, co to było coś nie tak z jedzeniem, czy coś? A nie, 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 bo mi tam poprzedni szef kazał. W sumie to chyba nawet nie jedna, tylko dwie albo trzy takie sytuacje były, że wiem, że ktoś po prostu z szefostwa kazał postawić jedynki. Ale to są najczęściej lokale nie tym dobrze idzie, tylko tym, co im źle idzie.
W ogóle też lokale pewnie z innej branży kompletnie, nie?
Tak i nie, no bo w sumie tutaj była sytuacja z lokalem typowo konkurencyjnym do, do mojego jednego, ale też jest taka sytuacja całkowicie z gastronomią, ale całkowicie jakby odmienna kuchnia z innego regionu świata i, i no to takie sytuacje są. No i będą, no niestety, a mówię, a tym graczom, że tak powiem, topowym, co też mają kilka restauracji i dobrze idzie, jakoś nie mam problemu i zawsze na ulicy rękę podam i, i oni, że tak powiem, jakby mi coś zabrakło czy im, to zawsze sobie byśmy mogli pomóc nawet, nie? Więc to, to, to jest, mówię, to tak wygląda właśnie konkurencja.